Powiem wam tak. Czuję, że będzie grubo w tej gierce. Może spędzimy w niej pięć minut, może dziesięć. Zaraz zobaczymy. Mm, patrzcie, już się Raptor ładuje. Muszę znaleźć jakiś mózg i go zniszczyć. Jak to się robi? O Jezu. A jak się kręci kamerą? O fuck. O Jezu. No i co tu się robi? A mogę sobie zrobić, żeby mi się myszka kręciła, jak ją kręcę, bo tak średnio to działa. Adam. No nie, tak z dwieście procent, nie? No, tu się chyba nie da wejść, wiecie co, idziemy tędy. Dobra, mogę szybciej biegać, zajebiście. No i co? U, jakiś robot tam jest. To idę tędy. Nic nie widzę. U, jestem ukryty.
My duty is to slay you.
O Jezu, strzela do mnie. ProTyper, tak, ten dinozaur to ja dzisiaj wyglądałem, jak wsiadałem i szukałem czegoś do picia. No, oj, dzięki ProTyper.
I'm on it. In the end, we all divide.
Wyjaśniłem go. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w kuchni. Tu nie ma mózga. Tu też go nie ma. O fuck, zaatakował mnie.
We all divide.
Okej. Ty, on się dzieli na pół, jak umiera. W wannie też go nie ma. Dobra, rozwaliłem go. Czekajcie. Dobra, rozwaliłem go. A powiem wam, że niezła ta giera, nie? No. Czemu nie mogę przejść przez te drzwi? One są... Is powering. Jakiś spy, co?
Oh, I'm on guard duty.
Tu bardzo... Kurde, czy jakieś spiderboty. U! Dobra. Może muszę komputer zniszczyć. Nie. No, rozwyjaśniłem go. Dobra. <clears throat> No powiem wam, że robi się ciekawie powoli.
Uuu. Uuu, czy...
That's not supposed to be in here.
Gdzie on, gdzie on uciekł? Tu był obcy jakiś kosmita. O fuck, spadłem na dół. Dobrze, że w tej grze nie ma życia. Wchodzę tu do góry. Ktoś do mnie strzela. Uciekam. Tak to jest, jak jesteście ro... pteroraptorem. Jest, dobra, wlazłem gdzieś.
Someone let an animal in here. Activated. Beetleclef will divide.
Czekajcie. Tu rozwalimy. Dobra, jesteśmy. Teraz co? Po kolei tu wbijamy. U, rozwaliliśmy Spiderbota chyba. I co to oznacza? pięć bots are powering father's... Czemu pięć aż bots? Przed chwilą było, że dwa. Powiedzcie mi, kto, co kto brał, gdy wpadł na pomysł tej gry. O kurde.
The anomaly will be terminated. We divide to survive.
We divide to survive. Kurde, wyjaśnione wszystko zostało. Boom, wchodzę. Protarp, jaka cena za wyłączenie tej gry? Kurde, nie ma tego. Muszę przejść po prostu. Muszę dojść do mózgu. Patrzcie, jakie to są kurde rzeczy. Dobra, jedziemy dalej.
Legs activated.
Uuu. Wyjaśnię. Uuu. No tego się nie spodziewaliście, co?
Beetleclef on duty. Things divide.
Wiecie, w co bym pograł? W jakieś Gwiezdne Wojny bym kurde pograł. Ale z braku lagu mogę być też ptero... pterodinozaurem. O, znów jestem u góry. Widzę, że tam jest otwarte. M D M A. Stoperan. Stoperan to trzeba brać, jak się gra w takie gry. O, tu jest, patrzcie. Uuu! Jak ja nie wiedziałem, że ja jestem taki zuch. Ty, a ja tędy wlazłem, czy którędy? Nie, ja tędy wlazłem. No ta, no. I tu spadłem, czyli tam po drugiej stronie muszę teraz, patrzcie, tato. Ale dostał czapę, kurde się. O Jezu. Tego się nie spodziewaliście. Patrzcie na to. Chyba doszliśmy do mózgu tej całej operacji. No i co teraz? No, musiałem rozwalić. O kurde, to jest wielki mózg.
Muszę pole siłujące rozwalić. Czekajcie.
Excellent. The shields are holding nicely since they know you're here.
O, fuck. Co tam jest? pięć robots are powering the ten. No ale skąd ja wiem, które to są?
To be frank, you are the most interesting thing I've seen today.
Jak mam cię rozwalić, mózgu?
Why do you hate Father Brain?
Kurde, powiem wam, że nie wiem. Co to oznacza? Może to mam zniszczyć? Nie. Pięć robotów go niby zasila mu pancerz. Jezu. Nie przejdę tej gry, to nie wiem, co się stanie. Łobuzerka dinozaurem to jest dokładnie. Jakie postanowienia, żeby właśnie grał w takie fajne gry wynajdywał. Że zawsze najfajniejsze. Kurde, nie no, tu już nie ma więcej robotów, ale co, ja mam się wrócić i ich zabić? O Jezu, to jest wszystko. No to powiem wam, że mój dinozaur jest chyba za głupi na tą zagadkę. O fuck, zaginąłem. O, patrzcie, widzieliście to? Zmniejszyła się liczba tych robotów. Uuu, patrzcie na to. Ostatni. No ale kurde, gdzie on jest w takim razie? Jeśli tu zniszczyłem te boty. Czekajcie, zobaczmy. Może tu jeszcze gdzieś jakieś drzwi są, których nie odwiedziłem. Uuu, drzwi kurde zamknięte, ale mnie zaskoczyli teraz. Tego się nie spodziewałem. No, że tu coś będzie. O. Dobrze. O, jest tu, kurde. Spiderbot is powering. No to co, jeszcze jakiś? Co o tym myślicie? Mi się wydaje, że jeszcze jednego musimy. Jeszcze musimy jednego znaleźć. A radar! O! Ale to myślicie, że on jest tu na radarze pokazany gdzieś? Patrzcie na to. Fuck, skoczyłem. Może to mózg jest pokazany, bo tam jest coś jeszcze na tym radarze. U, tu.
A, A ty widzicie, kurde. Find and destroy the brain. Na początku gra wydawała się trochę taka prosta. A teraz już nie jest wszystkim tak do śmiechu, bo jednak to jest... To, to trzeba jednak umieć. A biegniemy. Teraz to już będzie szybko, bo ja znam drogę do mózgu. Teraz tu. Teraz tu. O Jezu, jaką zrobili tu za-, zasadzkę na mnie. Dobra, biegniemy do mózgu.
Someone get in here and get my shields online.
Jezu, niszczę go. Wszystkie kable, kurde, urwane, mózg zniszczony. Jak mam go rozwalić?
Get out.
Get out. Gary, move out. Oj, zniszczony.
Shields are down.
Wygraliśmy. Powiem wam tak, wygraliśmy. Dobra. To czy warto, czy nie warto, to już zostawiam wam do oceny, nie? Tu oni piszą, będą nowe tryby w tej grze i będą nowe mapy. Zastanówcie się sami.